Hej, moja droga, czy kiedykolwiek zastanowiłaś się nad tym, że wszechświat zawsze do ciebie mówi? To nie są jakieś bzdury, nie. Znasz ten dreszcz, który czujesz, gdy widzisz tę samą liczbę na zegarze, na przykład 11:11, albo gdy piosenka zaczyna grać akurat wtedy, gdy o kimś myślisz? To nie jest zwykły zbieg okoliczności. To wiadomość. Szept od Twoich aniołów, tych, którzy idą z Tobą, nawet gdy myślisz, że jesteś sam. Prowadzą Cię, szczególnie w życiu miłosnym, gdzie Twoje serce czasami przypomina przestraszone zwierzę, pragnące latać, ale bojące się spaść. Czy kiedykolwiek to czułeś? Ten ucisk w piersi, wątpliwości, czy znów zaufać, otworzyć serce, czy poczekać jeszcze trochę? Cóż, znaki są tam, by pokazać ci drogę. Motyl, który przelatuje przez twój dzień, imię, które pojawia się znikąd, nawet zabłąkana fraza, która sprawia, że zatrzymujesz się i myślisz: wow, to dla mnie. Te znaki to anioły mówiące ci: spokojnie, jestem tutaj, nie jesteś w tym sam. Znają każdy zakamarek twojego serca, każdą nadzieję, każdy strach. A wiesz, co jest jeszcze bardziej szalone? Wzywają cię do zaufania, do przyjęcia miłości z odwagą, ale i mądrością. Więc, kochanie, otwórz oczy. Kolejny znak może być tuż przed tobą, zapraszając cię do doświadczenia miłości, na którą zasługujesz. Więc czy będziesz uważny? Polub film, zasubskrybuj kanał i dołącz do mnie w tej podróży słuchania aniołów. Ukochana, zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj. Wszechświat nie krzyczy, on szepcze, a anioły, istoty światła, które cię strzegą, wypowiadają sekrety, które tańczą przed tobą, czekając, aż je dostrzeżesz. Czy kiedykolwiek poczułaś ten dreszcz, ten moment, gdy świat zdaje się zatrzymywać? Może zobaczyłaś 22:22 na zegarze, właśnie o tym myśląc.
Albo znalazłaś białe piórko na ziemi w dniu, gdy twoje serce prosiło o znak. To nie przypadek, moja droga, to powołanie. Anioły otaczają cię miłością, kierują twoje serce na właściwą ścieżkę, szczególnie w życiu miłosnym, gdzie każdy krok wydaje się skokiem w ciemność. Ale jak rozpoznać te boskie przesłania? To prostsze niż się wydaje, ale wymaga od ciebie zwolnienia tempa. Uważaj. Znaki przychodzą w formach, które przemawiają bezpośrednio do twojej duszy. Powtarzające się liczby, takie jak 111, mówią ci, abyś zaufała swojej intuicji. Albo 444, niebiańskie objęcie, które szepcze: jesteś chroniony. Czasami to piosenka lecąca w radiu, której tekst wydaje się być napisany specjalnie dla ciebie. Akurat wtedy, gdy myślisz o otwarciu lub zamknięciu drzwi do swojego serca. Może to być sen tak realistyczny, że budzisz się z piersią pełną nadziei, a nawet jego imię pojawia się w nieoczekiwanych miejscach, na tablicy rejestracyjnej samochodu, w przypadkowej rozmowie. Czy kiedykolwiek ci się to przydarzyło? Ten moment, kiedy myślisz, wow, to nie może być zwykły zbieg okoliczności? Nie. To spisek wszechświata, anioły, które cię prowadzą. Ale jest pewien sekret. Aby zobaczyć, musisz być otwarty. Nie oczami twarzy, ale oczami serca. Czasami jesteś tak zmartwiony, spieszysz się, próbujesz wszystko kontrolować, że znaki pozostają niezauważone. Więc zatrzymaj się, odetchnij, zapytaj siebie, co próbujesz mi powiedzieć? Może to ptak śpiewający za oknem, przypominający ci, że prawdziwa miłość zaczyna się od ciebie. Albo nieznajomy, który uśmiecha się i mówi coś, co brzmi jak wiadomość prosto do twojego serca. Te znaki są osobiste, dopasowane do ciebie, a w twoim życiu miłosnym są jeszcze silniejsze. Przychodzą, by powiedzieć ci, czy nadszedł czas, by czekać, wybaczyć, otworzyć się czy odpuścić. Czy zauważyłaś kiedyś, jak czasami czujesz je, zanim jeszcze coś się wydarzy? Przeczucie, intuicję, której nie potrafisz wyjaśnić? To oni, aniołowie, mówią do ciebie. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Nigdy cię nie opuszczają.
Nawet gdy masz złamane serce i myślisz, że miłość nie jest dla ciebie, oni są przy tobie, wysyłając ci znaki, by przypomnieć, jesteś warta miłości, która rozświetla, która podnosi na duchu. Więc, moja miłości, zacznij zauważać kawę, którą rozlałaś, formując serce. Książkę, którą otworzyłaś na stronie z idealną frazą. Liczby, które cię prześladują. To pocałunki aniołów, prowadzące cię do miłości, na którą zasługujesz. Ale musisz zaufać. Musisz się im uważnie przyjrzeć. A przede wszystkim musisz uwierzyć, że te znaki są dla ciebie. Bo tak jest. Wzywają cię do doświadczenia miłości, która nie boli, która cię nie obciąża. Miłości, która jest lekka. Więc, czy jesteś gotowy słuchać? Czy jesteś gotowy zobaczyć, co aniołowie ci pokazują? Pozwól swojemu sercu cię poprowadzić. Ono zna drogę. Jeśli ta wiadomość od aniołów poruszyła twoje serce i dała ci nadzieję na prawdziwą miłość, możesz wyrazić swoją wdzięczność, klikając „Dziękuję bardzo”. To mały gest, który wiele znaczy. Pozwala mi nadal dzielić się z tobą światłem, wsparciem i przesłaniami aniołów każdego dnia. Dziękuję ci z głębi serca. Moja droga, czy kiedykolwiek czułaś niewytłumaczalną pustkę, ale nagle coś cię przyciąga, jakby światło świeciło w ciemności? Te znaki, które przecinają twoją drogę, te szepty z wszechświata niosą sekrety. To nie tylko liczby czy przypadkowe zbiegi okoliczności. To wiadomości zapisane w języku twojej duszy, zwłaszcza jeśli chodzi o miłość. Każdy znak to element układanki, którą anioły układają, by cię poprowadzić. Porozmawiajmy o jednej z najpotężniejszych, powtarzających się liczbach. Czy widziałaś kiedyś 222 pojawiające się wszędzie? Na zegarze, w drobnych w sklepie spożywczym, na tablicy rejestracyjnej twojego samochodu. To wezwanie do równowagi. Anioły mówią ci: hej, weź głęboki oddech, zaufaj przepływowi miłości, on sam się układa.
A co z 555? To wiatr zmian, ostrzegający cię, że nadchodzi coś nowego. Być może miłość, która odmieni twoje życie. Ale na tym się nie kończy. Czasami znakiem jest motyl, który siada obok ciebie, symbolizując transformację, prosząc cię o uwolnienie się od tego, co już ci nie służy. Albo sen, w którym czujesz go, nawet nie widząc jego twarzy, i budzisz się z bijącym sercem, wiedząc, że stawką jest coś większego. Te znaki są jak strzały wskazujące na twoje romantyczne przeznaczenie. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Są wyjątkowe dla ciebie. To, co 111 oznacza dla mnie, może różnić się od tego, co oznacza dla ciebie. To twoja intuicja to tłumaczy. Może 111 to mały impuls, by bardziej kochać siebie, zanim oddasz się komuś innemu. A może to znak, by wybaczyć tej miłości, która wciąż ciąży ci na sercu. Czy kiedykolwiek o tym myślałaś? Jak ten moment, kiedy płaczesz, myśląc, że nic z tego nie wyjdzie, a nagle widzisz jego imię na billboardzie, jakby anioły krzyczały: zaufaj, wszystko jest na swoim miejscu. Te znaki są tak ściśle związane z twoim bólem, twoimi nadziejami, twoimi lękami. Pojawiają się, gdy jesteś na rozdrożu, zastanawiając się, czy iść dalej, czy skręcić. A co w tym najbardziej szalone? One nie oceniają. Nie ma znaczenia, czy popełniłeś błąd, czy kochałeś za mocno, czy za mało. Anioły chcą ci tylko przypomnieć, że prawdziwa miłość, taka, która nie rani, jest w zasięgu ręki. Ale musisz słuchać, musisz czuć. Zapytaj siebie, co ten znak mówi mi o moim sercu? Może to piórko, które znalazłeś w parku, to zaproszenie do uwolnienia się od przeszłości. Może ta piosenka, która zagrała znikąd, to przesłanie, by otworzyć się na nowe. A jeśli na to czekasz, na tę miłość, która wydaje się jak sen, znaki są tam, by pokazać ci, że jest bliżej niż sobie wyobrażasz.
Więc, moja miłości, nie ignoruj ich. Te znaki to anioły, które biorą cię za rękę, prowadzą cię do miłości, która sprawi, że twoje serce zaśpiewa. Mówią ci, że na to zasługujesz, że jesteś wystarczający. Więc czy posłuchasz? Czy pozwolisz, by te znaki poprowadziły cię do kolejnego rozdziału twojej historii? Zostań ze mną, bo wciąż jest więcej światła do przekazania. Moi ukochani, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego wszechświat zdaje się tak bardzo chcieć do was przemówić? Dlaczego właśnie wtedy, gdy jesteście zagubieni ze złamanym sercem lub pełni wątpliwości, pojawia się coś i sprawia, że czujecie się, jakby nie byli sami? Aniołowie, ci strażnicy światła, którzy kroczą obok was, nie wysyłają wam znaków bez powodu. Są posłańcami boskości, a każdy znak jest dowodem na to, że jesteście dostrzegani, kochani i otoczeni opieką. Są tam, bo jesteście ważni, bo wasze serce ze wszystkimi bliznami i marzeniami jest skarbem, którego wszechświat strzeże. W waszym życiu miłosnym, gdzie wszystko wydaje się tak kruche, aniołowie wysyłają wiadomości, by przypomnieć wam, kim jesteście. Czy kiedykolwiek czuliście tę pustkę, myśląc, że miłość was ominęła i nigdy nie wróci? Nagle dostrzegacie zdanie w książce lub słowo, które zdaje się krzyczeć wasze imię. To one mówią wam: hej, nie jesteście zapomniani. Miłość jest dla was przygotowywana. Wysyłają znaki, by was prowadzić, niczym gwiazdy na ciemnym niebie, wskazując drogę. Czasami robią to, by cię chronić, by ostrzec, że ta droga nie jest twoja. Czy miałeś kiedyś taki moment, kiedy trwałeś w miłości, która bolała, ale coś cię powstrzymywało? Dziwny sen, opóźnienie, które zmieniło wszystko? To anioły cię podtrzymują. Innym razem robią to, by cię zachęcić. Kiedy boisz się otworzyć na nowo i nagle widzisz 777, jakby wszechświat mówił: idź, jest bezpiecznie, ta miłość jest prawdziwa. Wysyłają te wiadomości, bo znają każde uderzenie twojego serca.
Wiedzą, kiedy jesteś gotowy do lotu i kiedy potrzebujesz uzdrowienia. A co najpiękniejsze, nigdy cię nie rezygnują. Nawet gdy wątpisz, gdy myślisz, że na to nie zasługujesz, są przy tobie i szepczą: jesteś tego wart. Miłość, o której marzysz, jest prawdziwa. Te znaki są jak uściski z nieba, przypominające ci, że miłość to nie tylko znalezienie kogoś, ale odnalezienie siebie. O pamiętaniu, że jesteś światłem, nawet w mroczne dni. Czy zauważyłaś kiedyś, że czasami znak pojawia się właśnie wtedy, gdy jesteś bliska poddania się? To tak, jakby anioły mówiły: uspokój się, moja córko, najlepsze jeszcze przed tobą. Prowadzą cię ku miłości, która cię nie umniejsza, nie wymazuje. Miłości, która sprawia, że lśnisz. Więc, moja droga, zaufaj. Te znaki to obietnice. Obietnice, że wszechświat jest po twojej stronie, trzyma za ciebie kciuki. I wiesz co jeszcze? Wzywają cię do odwagi, do wiary, że prawdziwa miłość to nie tylko bajka. Jest tam, czeka, aż zrobisz kolejny krok. Czy podejmiesz ten krok? Moja droga, czy kiedykolwiek czułaś anioły mówiące do ciebie, ale ich głosy zdają się niknąć pośród zgiełku życia? Chcesz usłyszeć więcej, poczuć więcej, zrozumieć, co próbują ci powiedzieć, zwłaszcza o miłości. Ale jak? Jak otworzyć te drzwi do boskości, aby znaki były jasne jak słońce? Prawda jest taka, że anioły zawsze mówią, ale to ty musisz dostroić słuch swojej duszy. Po pierwsze, zwolnij. Świat pędzi przed tobą, ciągnąc cię w tysiącach kierunków, ale anioły mówią spokojnie. Czy próbowałaś kiedyś zamknąć oczy, wziąć głęboki oddech i po prostu słuchać? Spróbuj. Usiądź w cichym kącie, nawet jeśli tylko na 5 minut, i zapytaj: anioły, co chcecie mi pokazać? Będziesz zaskoczona. Czasami odpowiedź przychodzi jako intuicja, dreszcz, a nawet pomysł, który wydaje się pojawiać znikąd. Innym sposobem jest zwrócenie uwagi na swoje sny. Są jak portal do aniołów.
Czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem tak silnym, że miałeś wrażenie, jakbyś tej nocy przeżył inne życie? Zapisz to. Zapisz w notesie, co ci się śniło, nawet jeśli wydaje się to głupie. Anioły uwielbiają przemawiać przez sny, pokazując ci fragmenty tego, co ma nadejść w miłości. I jest coś więcej. Praktykuj wdzięczność. Kiedy dziękujesz nawet za drobne rzeczy, otwierasz przestrzeń na kolejne znaki. Czy próbowałeś kiedyś powiedzieć dziękuję wszechświatowi za dobry dzień, a nawet za bolesną lekcję? To jak zapalenie światła, które przyciąga anioły. I moja droga, zaufaj swojej intuicji. Znasz to uczucie, które mówi ci, to zmierza w tym kierunku, albo uważaj. To nie tylko ty, to szepty aniołów. W twoim życiu miłosnym to złoto. Może czujesz, że powinieneś poczekać, zanim odpowiesz na tę wiadomość, albo że nadszedł czas, by przemówić do serca. Posłuchaj. Anioły prowadzą cię ku miłości, która jest prawdziwa, która cię nie dezorientuje. A jeśli chcesz wyraźniejszych znaków, pytaj. Poważnie, rozmawiaj z nimi, jakby byli twoimi najlepszymi przyjaciółmi. Anioły, pokaż mi, czy ta droga jest właściwa. Daj mi znak, który zrozumiem. Słuchają. Może to być piosenka, słowo, a nawet obca osoba mówiąca coś, co sprawi, że się zatrzymasz. A wiesz, co jeszcze pomaga? Zwracanie uwagi na otoczenie. Ten ptak, który śpiewa inaczej, chmura, która wygląda jak serce, liczba, która ciągle się pojawia. Wszystko to jest boskim językiem, ale przede wszystkim wierz, uwierz, że zasługujesz na te przesłania, że anioły są tam, trzymając kciuki za twoje serce, bo mój ukochany, kiedy się z nimi łączysz, miłość, której szukasz, staje się bliższa. To tak jakby wszechświat otwierał swoje drzwi, pokazując ci, że prawdziwa miłość jest tuż obok, czeka na ciebie. Więc idź tam, oddychaj, pytaj, słuchaj. Anioły są gotowe, by cię prowadzić. A ty, czy jesteś gotowy słuchać? Moja droga, nadszedł czas, by pozbierać kawałki tej podróży, którą anioły dla ciebie rozłożyły. Każdy znak, każda powtarzająca się liczba, każdy dreszcz, który poczułaś, wszystko to było czymś więcej niż zbiegiem okoliczności.
To wszechświat cię wzywał, obejmował, przypominał, że nigdy nie idziesz sama. Zwłaszcza w miłości, gdzie serce czasem drży, gdzie wątpliwości ciążą jak ciemne chmury. Anioły były tam, szepcząc: jesteś silna, jesteś godna. Miłość, o której marzysz, jest prawdziwa. Te znaki to nie tylko przekazy, to latarnie morskie prowadzące cię przez niepewne morza, pokazujące, że prawdziwa miłość to nie odległa opowieść, ale żywa obietnica bijąca w twoim sercu. Czy kiedykolwiek spojrzałaś wstecz i zobaczyłaś, jak znaki cię tu doprowadziły? Ten moment, kiedy prawie się poddałaś, ale coś cię napędzało? Ta piosenka, która grała, to piórko na ziemi, ta liczba, która wciąż się pojawiała? Wszystko to były anioły mówiące ci: nie przestawaj, moja córko. Nadchodzi to, co najlepsze. A teraz, moja ukochana, jesteś w świętej chwili. Chwili, w której możesz wybrać życie w tym świetle, z tą pewnością, że anioły są u twego boku, kibicują ci. Zapraszają cię do zaufania, do otwarcia serca. Nie tylko na miłość innej osoby, ale na miłość, która zaczyna się w tobie. Bo wiesz, największym znakiem, jaki ci wysyłają, jesteś ty sam. Twoja siła, twoja odwaga, twoja zdolność do kochania nawet po tylu upadkach. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by pomyśleć, jak niesamowity jesteś? Jak, pomimo wszystko, nadal wierzysz w miłość? To cud. To anioły pracują w tobie. Więc, moja miłości, żyj z tym przewodnictwem. Budź się każdego dnia z otwartym sercem, szukając znaków, dziękując za nie. Może to być 1111 na zegarze, przypominająca ci, że jesteś w zgodzie ze swoim przeznaczeniem. Może to być wiatr, który cię uspokaja, lub uśmiech, który odnajduje cię w szary dzień. Każda z tych chwil to wiadomość z nieba, mówiąca ci, że miłość, na którą zasługujesz, jest bliżej niż kiedykolwiek. I słuchaj, wiem, że czasami jest ciężko. Twoje serce jest ciężkie. Pojawiają się wątpliwości.
Ale kiedy tak się dzieje, pamiętaj, anioły nigdy cię nie opuszczają. Są nawet gdy ich nie widzisz. Więc moja droga, potwierdź, że otrzymałaś tę wiadomość. Spójrz w niebo, na zegarek, w serce i poszukaj liczby 1111. Kiedy ją zobaczysz, uśmiechnij się. To anioły mówią, widzisz, jesteśmy tutaj. A przede wszystkim miej nadzieję. Miłość, o której marzysz, jest nie tylko możliwa, ale jest tkana przez wszechświat, nić po nici, tylko dla ciebie. Jesteś bohaterką tej historii, a anioły są twoimi przewodnikami. Więc lśnij, kochaj, zaufaj. Kolejny znak czeka na ciebie i zaprowadzi cię dokładnie tam, gdzie twoje serce powinno być. Dołączymy do ciebie?